Z tobą tańczyć i pić, bawić do rana, przeżyć w noc kilka żyć. Gwiazdy patrzą dziś na nas, my czekamy, gdy świt wybierze za nas, jutro nieważne jest. Otwieram butelkę szampana, twoje oczy działają jak narkotyk dzisiaj w nocy. Patrzę tylko w ich głąb, moje rany goi twój delikatny dotyk dzisiaj w nocy. Uciekniemy daleko stąd, będę twoim supermanem, gdy potrzeba ratunku. Będę twoim klaunem w cyrku, gdy zanurzysz się w smutku. Będę Bogusławem Lindą, by chronić swoją Sarę. Dam ci wszystko, czego pragniesz, by pójść z tobą najdalej. Będę słuchał opowieści, które chcesz mi dać, twoich planów na przyszłość, które dla nas też mam. Będę twoim wodospadem, gdy zapłonie ci świat. Będę twoją ostoją, gdy zerwie się wiatr.